Witam wszystkich stałych słuchaczy na dziewięćdziesiąt dwa i dziewięć F M Radio Fama albo trzy razy w radiofama kropka com kropka p l. Razem z nami jest dziś specjalny gość, kandydatka na prezydenta Tomaszowa Mazowieckiego, pani Agnieszka Łuczak. Dzień dobry, witam panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dlaczego pani jest lepszą kandydatką na prezydenta niż Marcin Witko?
Ja chcę zmieniać Tomaszów. On chce władzy. Ja znam miasto, on nie. Dowodem jest unikanie przez niego debaty w drugiej turze. Ja zaproponowałam debatę już po, w powyborczą noc. Tak. Witko bał się zmierzyć ze mną. Wymówką były obowiązki poselskie, gdy w tym samym czasie pełno było go w innych mediach, po to tylko by mnie oczerniać i obrzucać inwektywami. Nic nie mówił i nie mówi ludziom, co chce robić, jakie ma pomysły na Tomaszów, jak zamierza je realizować, tylko cały czas na temat Agnieszki Łuczak. To świadczy tylko o tym, że bardzo się mnie boi. Jest więc niekonsekwentny. Wcześniej, trzy tygodnie temu, tłumaczył swoim wyborcom, że możemy to taki nieważny, nieznaczący komitet wyborczy. A teraz musi aż ściągać do Tomaszowa prezesa Kaczyńskiego, żeby ten mówił ludziom, że Witko jest lepszy niż Łuczak. No proszę, co Kaczyński może wiedzieć na mój temat? Tyle, co mu powie Witko, czyli nic.
Pan Witko przedstawił swój program.
Ktoś go zna? Do świadomości przebiło się tylko to, że chce likwidować parkomaty i strefy płatnego parkowania. To ma być program naprawy miasta? Czy jak zlikwiduje opłaty, to od tego przybędzie miejsc pracy w mieście? Komuś poprawi się sytuacja materialna? A może dzięki temu będzie więcej mieszkań? Wszyscy kandydaci mówili o tym, że chcą ściągać inwestorów do miasta. Okej. Pytanie, jakimi metodami to robić? Skoro poseł Witko, a wcześniej radny Witko nie ściągał inwestorów, to co się takiego wydarzy, że teraz z tym zadaniem poradzi sobie prezydent Witko? Mój program o tym mówi, jasno w kilku punktach. Zrobienie zaś tego jest żmudne, ale możliwe. Wymaga czasu i wysiłku nie jednego, a wielu ludzi pracujących z prezydentem.
Co zatem uważa pani za najważniejsze w swoim programie?
Współpracę z ludźmi i uświadamianie im, że Tomaszów nie jest ani prezydenta, ani radnych, tylko nasz, Tomaszowian. Jestem niezależna. Nie należałam nigdy do żadnej partii politycznej. Nie muszę spłacać nikomu zobowiązań, ani realizować partyjnego programu. W tym tkwi moja siła, bo mogę rozmawiać z każdym, słuchać wszystkich opinii, pomysłów, realizować te oparte o dialog, te, które są najlepsze dla miasta, nie załatwiają czyichś interesów. Poza tym znam doskonale nasze miasto, od ponad dwudziestu lat zajmuję się jego sprawami. Przypuszczam, że gdyby dziś pan zapytał Marcina Witko, jakim będzie dysponował budżetem w przyszłym roku, którą inwestycję musi w przyszłym roku realizować w pierwszej kolejności i co zrobi z wytyczonym obszarem funkcjonalnym, to pewnie nie usłyszałby pan zadowalających odpowiedzi. Załóżmy, że idę w poniedziałek do pracy do urzędu i wiem od pierwszej chwili, czym trzeba się natychmiast zająć.
Największą inwestycją w mieście. I nie chodzi tu wcale o plac Kościuszki. Chodzi o oczyszczalnię ścieków i sto pięć kilometrów miejskiej kanalizacji. Jak nie zdążymy do końca przyszłego roku tego wybudować i rozliczyć, to miasto czeka klęska. Pół Tomaszowa jest pod hipoteką na rzecz Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Łodzi. Wszystkie szkoły, muzeum, Centrum Dialogu. W dodatku możemy nie dostać stu dwóch milionów złotych z Europejskiego Funduszu Spójności, a inwestycje i tak trzeba zrealizować. Ścieki i woda mogą iść w górę o dwieście procent. Kogo będzie na to stać? Czasu jest okropnie mało, a tymczasem cała władza w mieście i w spółce wodnej od trzech miesięcy zajmowała się tylko i wyłącznie wyborami. Co pan Witko wie o tej inwestycji, oprócz tego, że chce wymienić prezesa spółki? Ludzi nie wolno nawzajem na siebie szczuć i obrażać. Jeżeli w tym mieście ma być dobrze, to ludzie muszą ze sobą zacząć współpracować, darzyć się zaufaniem, a tu ciągle tylko udowadnianie, że jedni są lepsi od drugich i tych drugich trzeba zniszczyć, pokonać, przepędzić. Tak się niczego nie zbuduje.
Nie boi się Pani dominacji radnych PiS?
Ja się nie boję, bo będę naprawiała miasto, a nie uprawiała politykę. To dwudziestu radnych musi uważać, by w krótkim czasie nie byli postrzegani jako partyjny beton. Dobra współpraca z niezależnym prezydentem może ich przed tym uchronić.
Ja Państwu przypomnę, że razem z nami była dziś Pani Agnieszka Łuczak, kandydatka na prezydenta Tomaszowa Mazowieckiego. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.